Dzień dobry, drodzy Państwo. Mówię to w pełnym znaczeniu tych słów, bo nie wiem, jak u Was przedstawia się sytuacja bieżąca, ale w Krakowie chyba już zaczęła się wiosna. To podejrzenie zrodziło się we mnie już jakiś czas temu, bo po pierwsze ptaki drą się jak szalone od rana do wieczora i cały zeszły tydzień świeciło słońce bez jednej nawet chmurki na niebie. Ogółem, co tu dużo mówić, trąci wiosną. Co więcej, śniło mi się dzisiaj, że obudziłam się i poszłam na spacer. I okazało się wtedy, że wszędzie na drzewach były już liście. Jakby pomijam fakt, że jak wstaję rano, to nie idę od razu na spacer, tylko spełzam z łóżka, odpalam kompa i zaczynam powoli odpisywać na maile jeszcze w piżamie i w kocyku. Ale no, kto tam nigdy nie tego, to niech pierwszy rzuci kamieniem. Wiecie, o co chodzi. We śnie byłam najwyraźniej człowiekiem sukcesu i kto mi zabroni. Jednakże, do czego dążę? Otóż wydaje mi się, że nastał już czas budzenia się ze snu zimowego. Tak, jakoś tak czuję w kościach. I oczywiście każdy ma zegar biologiczny ustawiony na nieco inną godzinę i niektórzy otrząsnęli się już z tego zimowego marazmu jakieś 2 tygodnie temu, a jeszcze inni nadal w kwietniu będą mówili, że no jeszcze 5 minutek. Natomiast myślę, że to już ten czas, bo jadąc na rowerze do pracy coraz częściej zdarza mi się myśleć, że kurczę, bardziej przydałaby mi się teraz czapka z daszkiem niż ta wełniana. No a poza tym coraz częściej czuję, że moja głowa sama zaczyna myśleć o różnych planach i snuć różne pomysły na podróże, czego przez tą jesienno-zimową szarugę raczej nie doświadczałam tak losowo. Ogółem czuję się tak, jakbym budziła się ze snu. Takiego długiego i intensywnego, że już niewygodnie się leży na każdym boku i już chciałoby się wstać po prostu. I słuchajcie, przysięgam, że pisząc ten wstęp kilka dni temu zdążyłam się <laughs> z 10 razy przeciągnąć, a to są 2 akapity tylko. Także dzisiaj będzie na luzie, raczej dosyć krótko, na pewno krócej niż ostatnio, ale za to bardzo przyjemnie i tak może nawet odprężająco, bo będzie o wiosennych porządkach. Jak wspominałam przy okazji odcinka o postanowieniach, pomysł wprowadzania dużych zmian w życiu wraz z początkiem kalendarzowego roku jest moim zdaniem kompletnie pozbawiony sensu. No bo jak ma człowiek mieć do czegokolwiek motywację, kiedy za oknem jest śnieg z deszczem, błoto i w ogóle Armagedon? Przecież wszystkie logicznie rozumujące i dobrze zaprojektowane stworzenia śpią wtedy jeszcze smacznie i wcale nie śpieszy im się do przeprowadzania rewolucji w swoim życiu.
I ludzie chyba też trochę zwalniają zimą i nawet jeżeli snują jakieś plany dotyczące lata albo wiosny, to wszystko wydaje się być jeszcze bardzo odległe i tak nieuchwytne, że aż się robi smutno, no, że jeszcze tak długo trzeba czekać. I weźmy tu na przykład jako grupę badawczą żeglarzy. Tylko nie marynarzy i ludzi, którzy pływają po morzach i oceanach przez okrągły rok i taki mają sposób na życie, tylko ludzi, którzy jeżdżą na żagle raz do roku, albo którzy są instruktorami i też jeżdżą na żagle raz na rok, tylko że potem już mieszkają na łódce przez kilka kolejnych miesięcy. To są, słuchajcie, ludzie, którzy potrafią tak tęsknić za żaglami, że czytają sobie podręczniki żeglarskie zimą przy kominku, a jadąc rano do pracy czy do szkoły odpalają sobie w słuchawkach szanty. Co ja mówię w ogóle? Przecież specjalnie zimą organizuje się dla nich cały potężny festiwal szantowy, <laughs> żeby jakoś tych biedaków przy nadziei utrzymać i żeby dotrwali do kolejnego sezonu. Pamiętam, jak ja tęskniłam każdej zimy do żagli i jak zawsze w okolicy lutego, czyli tego takiego apogeum zimy i braku słońca, oboje z Michaelem się załączaliśmy i jak wcześniej nawet przez kilka miesięcy mogliśmy nie pisać ze sobą, tak w momencie tej największej tęsknoty za żaglami potrafiliśmy gadać bez końca, bo wiedzieliśmy, że ta druga osoba przeżywa dokładnie to samo załamanie nerwowe i że rozumie ten stan i już nie uważa wcale, że przesadzamy. Bo może tak w ramach wytłumaczenia, to z nas już są, słuchajcie, stare konie i znamy się od jakichś 7 lat, bo pracowaliśmy w jednej szkole żeglarstwa na Mazurach, dlatego no mieliśmy, uwierzcie mi, mieliśmy co wspominać i co planować. No, w każdym razie to takie załamanie na tle żeglarskim zawsze zwiastowało przedwiośnie. I wiadomo było, że już za kilka tygodni będzie lepiej, no bo wiosną wszystko ruszy z kopyta i zanim się obejrzę, to będzie lato i żagle. Pamiętam też, że w liceum miałam nauczycielkę od literatury Hiszpanii, która miała na imię Naira, miała niebieskie oczy i rude włosy i pochodziła z Wysp Kanaryjskich. Była bardzo ciekawym człowiekiem, bo co rok albo co 2 lata zmieniała zupełnie miejsce zamieszkania na świecie i opowiadała nam dzięki temu wiele różnych historii związanych tam z ludźmi, których poznała w Meksyku, w Chile, gdzieś tam na drugim końcu planety. Ale jedną z rzeczy, które najbardziej zapamiętałam z tamtego czasu, to pewne zadanie domowe, które od niej dostaliśmy. Polegało na tym, że mieliśmy napisać po hiszpańsku biały wiersz, wzorując się na wierszu Angela Muniza, którego tytuł w moim koślawym przekładzie brzmi Spis miejsc sprzyjających miłości. No i on tam podzielił ten swój utwór ze względu na porę roku i pisał, że no wiosna jest okej, ale lato jest lepsze, a zimą to totalna hała. I chodziło o to, żebyśmy na tej kanwie napisali wiersz o czymś innym niż miłość.
A że zbiegło się to jakoś tak z moją zimową handrą i tęsknotą za Mazurami, to napisałam wiersz o momentach sprzyjających marzeniom. No i tam, że jesienią to jeszcze się płynie na fali słońca i lata, zimą to się snuje te marzenia i planuje i tęskni do nich, a wiosną wszystko tak przyspiesza, że człowiek traci głowie i zanim się zorientuje, to jest już lato, a przecież latem marzenia się spełniają. No, byłam bardzo dumna z tego zadania, słuchajcie, bo nie dość, że napisałam to po hiszpańsku, bo kiedyś super umiałam hiszpański, to poza tym po raz pierwszy i ostatni raz w życiu czułam się wtedy jak prawdziwie natchniona poetka. O. I myślę, że podobny schemat roku i pół roku nadal przystaje do mojego życia. Bo jak czuję pierwsze oznaki wiosny, to zaczynam siedzieć jak na szpilkach. I jak ogółem uważam się za dosyć spokojną przedstawicielkę gatunku, tak no nic nie mogę poradzić na to, że jak tylko czuję, że zbliża się wiosna, to krew zaczyna mi szybciej krążyć. Nie wiem, może jakiś prawdziwy poeta porównałby to do narastającego... Nie, dobra, poeta by tego nie zrobił. Ja bym to porównała do narastającego uczucia swędzenia. Tylko takiego podskórnego swędzenia, kiedy każda komóreczka ciała mówi: idźmy gdzieś i zróbmy coś. I daję słowo, że nie mogę się doczekać pięknej pogody, liści na drzewach i wycieczek do lasu. Uwielbiam też to, że zaczynam zauważać drobne pączki na żywopłotach oraz delikatne płatki forsycji, jeszcze takie, wiecie, będące ledwie sugestią tych żółtych płatków, które się pojawią. Jakoś tak w tym roku coś łatwo poszło to przedwiośnie, słuchajcie. I obawiam się, mam taką obawę, że może jeszcze przyjść mróz i wszechogarniające błoto. Że to nie jest tak, że już teraz wszystko będzie okej, teraz będzie lepiej, więcej słonka, więcej zieleni. Ale może niepotrzebnie kraczę. W każdym razie, słuchajcie, mam taką zabawną cechę, którą nabyłam kilka lat temu, sama nie wiem skąd. Polega ona na tym, że jak na ogół rośliny doniczkowe mało mnie fascynują i absolutnie nie jestem szaloną kolekcjonerką kwiatów, tak w okresie przedwiośnia czuję taką jakąś nieuzasadnioną chęć kupienia sobie kwiatka. I nawet nie musi to być kwiatek per se, ale jakaś roślinka, coś zielonego i w doniczce. Idąc tym tropem, od kilku lat znoszę do domu na wiosnę jakieś kwiatki, wiechcie i inne <laughs> trawy i śmieci, które potem usychają sobie u mnie na parapecie w wazonie. A gdyby nie to, że nie jem rzeżuchy, to na bank bym ją sadziła co roku, bo jest to ogromnie satysfakcjonujące, kiedy coś zasianego zaczyna kiełkować i rosnąć. Ale nie jestem fanką rzeżuchy, jestem za to wielką fanką cytrusów, czyli roślin, które na ogół nie są tak łatwe w obsłudze jak kiełki czy inne paprocie i potrzebują specjalnych warunków do tego, żeby rosnąć.
I rok temu, kiedy przedwiośnie już weszło mi bardzo mocno, to zapragnęłam wzbogacić moje gospodarstwo domowe o kumkwata. Drodzy słuchacze, w tym miejscu niewielki przerywnik. Jeżeli nie wiecie, czym jest kumkwat, to serdecznie Was zapraszam na reklamę niesponsorowaną. Otóż kumkwat to jest życie, kochani. To jest taka roślinka, która rodzi owoce podobne ni to do pomarańczy, ni to do agrestu, a które smakują jak taki zagęszczony sok ze słodkich pomarańczy, popijany gdzieś na plaży na końcu świata. Są przepyszne, przepyszne. Wyglądają jak jajowate mini pomarańczki i można je jeść ze skórką. No więc kupiłam sobie kumkwata, bo taka jest jedna z zalet dorosłości, że można sobie wydawać zarobione pieniądze na różne głupoty. I byłam przeszczęśliwa. Przesadziłam go do większej doniczki, kupiłam taką elegancką osłonkę, robiłam mu zdjęcia, chuchałam na niego, dmuchałam i stawałam na głowie, żeby było mu u mnie dobrze. A potem wyjechałam na tydzień z mieszkania i nie było go komu podlewać. Słuchajcie, bardzo ciężko to przeżył i choć próbowałam go potem reanimować, to ogrodniczka ze mnie jak z koziej kiszki trąba, więc kumkwat najpierw stracił po kolei wszystkie liście, a potem łodyga wyschła na wiór. I tym sposobem z mojego pięknego kumkwata został suchy patyk. Mogłoby się zdawać, że historia tragiczna. Jednak na szczęście mam mamę, która zna się na kurczę wszystkim i jak zawiozłam do niej ten smętny obraz ponurej rozpaczy, za to w bardzo stylowej osłonce, to ona go tak ze dwa razy podlała, coś tam poczarowała i kumkwat, słuchajcie, po miesiącu zaczął puszczać nowe liście. Także jeżeli ktoś z was, z moich znajomych, zastanawiałby się, czy łatwo zabić kumkwata? Otóż niełatwo, kochani. Ale nie można powiedzieć, że nie próbowałam. Wybitna roślinka, no słowo daję. Natomiast obecnie nadal mieszka z moją mamą, bo i tak okazało się, że u mnie na blokowisku to ma za mało słońca. W tym roku natomiast, w ramach zaspokojenia mojego wiosennego impulsu ogrodniczego, kupiłam sobie w Lidlu bazylię. I póki co żyje, bo Michael jest dużo bardziej odpowiedzialny ode mnie i codziennie ją podlewa. Poza tym mieszka z nami też roślina o tajemniczej nazwie asparagus, czyli to jest taki rozczapieżony roślin, bardzo zabawny i budzący we mnie wspomnienie bujnej fryzury pewnego mojego dawno niewidzianego znajomego Pawła, który to kwiatek notabene też żyje jeszcze tylko dzięki mojej mamie i dzięki Michaelowi.
Kurde, a kiedyś, jak studiowałam jeszcze w Poznaniu, to kupiłam sobie eszewerię, czyli takiego sukulenta, który normalnie potrafi nie pić przez wiele dni cięgiem i też go prawie zabiłam. Ja nie wiem, dlaczego to robię, niechcący zupełnie. I musiałam go też zawieźć do mojej mamy do szpitala roślinnego. I jego oczywiście też postawiła na nogi, a na dodatek powstało już z niego wiele małych eszeweriątek, które rozdaję wszystkim znajomym, jeżeli tylko jest do tego okazja, bo po prostu mamy ich za dużo. Więc jeżeli ktoś z was chce eszewerię, to można się śmiało do mnie zgłaszać. Natomiast poza corocznym, maniakalnym sprawianiem sobie nowej rośliny, mam też inne, nieco zdrowsze odruchy związane z wiosną. Bo na przykład jak tylko widzę, że dni robią się coraz dłuższe i cieplejsze, to nachodzi mnie taka ochota, żeby coś se posprzątać. Ale tak od góry do dołu, wszystko. I okna umyć, i panele, i kurze pościerać z półki z książkami, z której nigdy kurzu nie ścieram. I nawet odsunąć pralkę, i żeby umyć kafelki tam za nią i pod nią. I też, żeby wszystkie tekstylia, jakie są w domu, wyprać i wysuszyć na słońcu na polu, tak żeby nabrało ładnego, ładnego zapachu wiatru. I ostatnio zrobiliśmy sobie też małe przemeblowanie i podjęliśmy męską decyzję, że nadszedł najwyższy czas, aby pożegnać się z okrągłym stolikiem kawowym. Bo niestety, zalegał na środku salonu, nieużywany i służył tylko do tego, że przestawialiśmy go z kąta w kąt, jak rozkładaliśmy kanapę. No więc nasze drogi w końcu musiały się rozejść. Ale niedaleko, bo wynieśliśmy go <laughs> tylko do piwnicy, więc spoko. Natomiast daję słowo, ile miejsca teraz się zrobiło. Nie do wiary. Naprawdę te 2 metry kwadratowe całego mieszkania na krzyż wydają się teraz być, co najmniej 4 metrami. I w sumie efekt podobny jest do tego, jak kiedy przez tydzień w przedpokoju zalegał nam przedni zderzak samochodowy, słuchajcie. A potem po tygodniu wrócił na swoje pierwotne miejsce i znowu mogliśmy chodzić po przedpokoju bez każdorazowego ćwiczenia skoku w dal. Także to też było piękne, też piękna historia, ale inna historia. Natomiast jak jeszcze robiłam magisterkę na drugim końcu Polski, to z każdą zmianą pory roku zmieniałam też garderobę na odpowiednią. Bo nie mogłam po prostu zawieźć wszystkiego jak leci do akademika, bo musiałabym chyba spać na płaszczach zimowych, żeby je gdzieś pomieścić. Więc jeździłam w te i we w te z wielkim górskim plecakiem i podczas każdej wizyty w domu część rzeczy zostawiałam, a część zabierałam ze sobą. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że zdziadziałam, czy tego, że nabrałam trochę rozumu, ale jak sobie myślę o tych wszystkich moich podróżach,